Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny i wyjątkowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. A czemu piękny i wyjątkowy dzień? A to wszystko dlatego, że dzisiaj obchodzimy Dzień Kobiet. Tak, kochani, to wyjątkowe święto, święto, w którym warto docenić ukochane kobiety wokół nas, wykazać odrobinę dżentelmeństwa i może powiedzieć coś miłego, a może nawet podarować niespodziankę. Dzisiaj razem z księgarnią internetową WOBLINK zamiast kwiatka albo razem z kwiatkiem proponujemy podarować ukochanej kobiecie niespodziankę w formie książki, w formie e-booka, tak żeby ten piękny dzień był jeszcze piękniejszy i żeby ukochana kobieta zapamiętała go na dłużej. Specjalnie dla Was w ramach inspiracji przygotowaliśmy osiem propozycji dla ośmiu wyjątkowych typów kobiet, tak żeby każdy z Was mógł znaleźć coś dla siebie. A na dokładkę księgarnia internetowa WOBLINK ma dla Was aż osiem e-booków do rozdania, ale to wszystko za chwilkę. Typ pierwszy to romantyczka. O sercu przepełnionym mocą uczuć, uwielbiająca romanse i literaturę obyczajową ze szczyptą miłości. Dla romantyczki wybrałam Botanikę duszy Elizabeth Gilbert. To wyjątkowa powieść o wyjątkowej kobiecie, Almie Whittaker, która w dziewiętnastym wieku podbija męski świat botaniki i biologii i udowadnia, że wszystko jest możliwe. Typ drugi to intelektualistka. Kobieta o wyrafinowanych gustach literackich, która ceni sobie piękny styl, doskonałą fabułę i nie stroni od klasyki. Dla intelektualistki proponuję genialną przyjaciółkę Eleny Ferrante, czyli jednej z najwybitniejszych i jednocześnie najbardziej tajemniczych współczesnych pisarek europejskich. Tożsamość autorki wciąż pozostaje nieznana, a jej trylogia neapolitańska to prawdziwy majstersztyk. A o samej genialnej przyjaciółce opowiem Wam już na dniach. Typ trzeci to nieustraszona, czyli czytelniczka, której niestraszne są horrory, thrillery, która lubi się bać i lubi też porządny dreszczyk emocji. Dla nieustraszonej wybrałam Nieznajomego Harlana Cobena. To jedna z najnowszych powieści autora, która ma w sobie wszystko co najlepsze od tego twórcy thrillerów. Tajemniczy nieznajomy zdradza sekrety najbliższych osób i nic już nie jest takie jak przedtem. Typ czwarty to podróżniczka, czyli czytelniczka żądna przygód, która uwielbia uciekać na oceany, do dżungli czy na pustynię. I dla podróżniczki wybrałam W samym sercu morza Nathaniela Philbricka. To co prawda nie jest powieść, ale fascynująca książka, która opisuje katastrofę wielorybniczej jednostki Essex, która miała miejsce w dziewiętnastym wieku. Jednak co ważne, to właśnie ta katastrofa morska zainspirowała Hermana Melville'a do napisania jednej z najbardziej kultowych pozycji marynistycznej literatury, czyli Moby Dicka. Typ piąty to pani detektyw, która niczym Sherlock Holmes zbiera wskazówki i tropi kryminalne fabuły. Dla pani detektyw idealne będą Żniwa zła Roberta Galbraitha, znanego również jako J K Rowling.
To trzeci tom cyklu z Cormoranem Strike'iem i z powieści na powieść jest coraz lepszy. Tym razem będzie to dla bohaterów rozgrywka osobista, będzie trzech podejrzanych i jak zwykle rewelacyjne tło obyczajowe dla powieści. Typ szósty to nastolatka, czyli dziewczyna, która po części wkracza już w kobiecość i dla niej wybrałam po części powieść młodzieżową, czyli Światło, którego nie widać Anthony'ego Doerra. To nagrodzona Pulitzerem historia o wojnie z tajemnicą w tle. Mamy tutaj nutkę magii, mamy tutaj wojenny dramat, ale przede wszystkim dojrzewanie w jednym z najtragiczniejszych momentów historii. Typ siódmy to chichotka, czyli czytelniczka z poczuciem humoru, która uwielbia chichotać, rechotać i tarzać się ze śmiechu podczas lektury. Dla chichotki idealnie sprawdzi się komedia idealna, czyli Ostatnia arystokratka i Arystokratka w ukropie Evżena Boczka, czyli absolutny hit czeskiej literatury. Działa niczym pigułka radości, od której nie sposób się oderwać. A typ ósmy to marzycielka, czyli czytelniczka, która uwielbia uciekać w światy wyobrażone, w krainy fantazji i nie stroni od fantastyki, science fiction czy realizmu magicznego. I dla niej wybrałam coś naprawdę wyjątkowego, czyli osobliwe i cudowne przypadki Avy Lavender, Leslie Walton. To piękny i poruszający przykład realizmu magicznego i opowieść o dziewczynie ze skrzydłami, która jedyne czego pragnie to zwyczajne życie i prawdziwa miłość. I tak właśnie prezentuje się moje top osiem książek dla ośmiu wyjątkowych typów kobiet. Mam nadzieję, że w tym zestawieniu każdy będzie mógł znaleźć coś dla siebie i zapoluje też na e-bookową niespodziankę dla ważnych kobiet w jego życiu. A teraz niespodzianka na Dzień Kobiet od księgarni internetowej WOBLINK. Przedstawiłam Wam osiem propozycji i mam dla Was aż osiem e-booków do rozdania. A pytanie brzmi, w którą bohaterkę literacką chcielibyście się zamienić chociaż na jeden dzień, przeżyć przygodę swojego życia w jej fabularnym świecie? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzu pod tym filmikiem z dopiskiem, jakim typem kobiety jesteście albo dla jakiego typu kobiety chcielibyście upolować e-booka. Na Wasze odpowiedzi czekam do niedzieli trzynastego marca do północy i na dniach wylosuję ośmiu zwycięzców. I to wszystko na dziś, a w tym wyjątkowym dniu wszystkim kobietom, dziewczynom i dziewczynkom życzę samych cudności i wspaniałości, żebyście spędziły pięknie ten dzień. A my, kochani, widzimy się już na dniach. Do zobaczenia, pa pa!